Cześć, witam Was dzisiaj we vlogu wprost z samej Bydgoszczy, z mojego tutaj rodzinnego miasta, z mojego tutaj lasku na Błoniu, gdzie od lat mieszkam. Dzisiaj niestety nie mam dla Was samych dobrych informacji, tak jak zwykłem dla Was tutaj mieć. Niestety, tak jak pewnie większość z Was słyszała, ośrodki narciarskie nieczynne pozostają do końca stycznia. Mój pogląd na to na pewno gdzieś tam znacie. Jednak dzisiaj nie chciałem tutaj rozmawiać o jakiejś polityce, o jakichś interesach, tylko chciałem wam przytoczyć kilka faktów. Co jeszcze tutaj powiedzmy można, tak? Jak turystykę górską jeszcze można gdzieś tutaj realizować? O tym dzisiaj będę wam chciał trochę opowiedzieć. Postaram się trochę nutkę optymizmu tutaj gdzieś wśród was jednak zapodać. Najlepszą informacją ostatnich dni jest niewątpliwie otwarcie się kolejki na Buczynkę w Korbielowie, czyli miejsca, które w ośrodku Pilsko-Jątek powiedzmy od 4 czy 5 lat pozostawało nieczynne tutaj przez jakieś formalne niedociągnięcia, tak? Tam chyba chodziło o brak możliwości odbioru kolejki na Buczynkę przez ośrodek narciarski. W końcu się udało i kolejka na razie ruszyła dla turystów pieszych. Również można korzystać oczywiście z kolejek linowych w ośrodkach wiślańskiego skipasu, czyli tutaj na przykład Soszów, Skolnity, Stok. Funkcjonują także kolejki linowe w ośrodkach w Ustroniu i tutaj na przykład Czantoria, czy Mała Czantoria. W Istebnej także oczywiście kolejka chodzi w Szczyrku. W Szczyrku teraz mamy do dyspozycji gondolę. W innych ośrodkach także funkcjonują koleje turystycznie. No bo powiedzmy sobie szczerze, tak no, na czymś trzeba pieniądze zarabiać. Jak nie można na narciarzach, to trzeba na turystach takich pseudopieszych, tak? Bo no wszyscy wiemy dobrze, że nie zawsze to wygląda, że ci turyści są realnie turystami pieszymi. Nasze stoki są oblegane przez saneczkarzy, przez ludzi jeżdżących na jabłuszkach. Mamy środek ferii, więc nic dziwnego. Szkoda, że właśnie nikt z góry nic z tym no nie potrafi jakoś tak też zrobić, tak? No bo to też jest jakaś forma tutaj niszczenia stoku. Właściciele, którzy wydają setki tysięcy na utrzymanie stoku, później mają w ten sposób zniszczony stok. A czemu tych stoków nie można było udostępnić na przykład właśnie narciarzom czy snowboardzistom?
Co do zagranicznych ośrodków, widziałem, że Czechy 22 się planują otworzyć. Gdzieś tam w internecie to mignęło. Gdzie, co i na jakiej zasadzie, to nie mam pojęcia, ale jak coś się dowiem, to na pewno wam też tą informację przekażę. Słowacja, nasz drugi południowy sąsiad, od Sylwestra pozostaje oczywiście nieczynny. Zamknięte są ośrodki na Chopoku, w Tatrzańskiej Łomnicy, Starym Smokowcu, w Szczyrbskim Plesie i inne ośrodki. Wszystkie generalnie ośrodki na Słowacji pozostają zamknięte. Co na przykład z Włochami? To jest ciężka sprawa, bo tam ośrodki się miały 18 otworzyć, ale coś mi dzisiaj mignęło, że jednak się nie otworzą. Jednak też mi mignęła taka informacja, że planowane jest na przykład otwarcie ośrodka od poniedziałku do czwartku, żeby pominąć tutaj tych turystów <laughs> weekendowych, przez co też ośrodki były zapełnione. Szwajcaria cały czas chodzi. No tutaj dosyć <laughs> nieprzyjemna informacja do nas też dotarła, że planowany na najbliższy weekend Puchar Świata w narciarstwie alpejskim na legendarnej trasie Lauberhorn Wengen został tutaj przez władze kantonu no niestety anulowany. No, zawody z największą tutaj powiedzmy tradycją, tak, w narciarstwie alpejskim. Tutaj naprawdę Alpejczycy musieli mieć niebotyczne umiejętności, żeby sobie z tą trasą poradzić. Niestety te kultowe zawody w tym roku są odwołane. Francja również pozostaje zamknięta na pewno w styczniu. Na pewno poza Szwajcarią ośrodki narciarskie są czynne w Szwecji i tutaj na pewno zaprasza Åre. No na pewno nie jest to dosyć popularny kierunek, tak, dla nas tutaj narciarzy z Europy Środkowej. Finlandia też chyba ośrodki za kołem podbiegunowym chodzą, jednak tutaj czeka na nas także niestety kwarantanna. Ciężko wam powiem, jest naprawdę gdzieś tutaj się nawet wśród naszych sąsiadów na te narty wybrać. Serdecznie Was zachęcam także do aktywnej turystyki spacerowej. Zapraszam Was do odwiedzenia szlaków przepięknych w Beskidzie Śląskim, przepięknego szlaku na Skrzyczne, na Małe Skrzyczne i dalej przez Malinowską Skałę na Przełęcz Salmopolską. Jest to <laughs> bardzo nawet w sezonie zimowym urokliwy szlak. Powiem Wam, raz tam szedłem na początku grudnia 2019 roku chyba, aż od Przełęczy Karkoszczonka, Chata Wuja Toma, Przełęcz Salmopolska, Malinów, Malinowska Skała. Naprawdę jest to przecudowny szlak właśnie tutaj w scenerii tej zimowej. Warto także odwiedzić Szyndzielnię i dalej się przejść na Klimczok. Warto także przy zachowaniu powiedzmy odrobiny rozwagi udać się szlakiem na przykład na Pilsko.
Dużo jest takich szlaków, tutaj naprawdę Was zachęcam do odwiedzenia. Jeżeli macie, powiedzmy, wystarczające umiejętności i się w tym czujecie, to naprawdę w obecnej sytuacji jest to, powiedzmy, super też tutaj opcja. Zachęcam Was także do szlaków w Wiśle, na Soszów, na Stożek. Niekoniecznie zawsze trzeba wjeżdżać wyciągiem. Można także skorzystać z siły własnych mięśni, doświadczenia i umiejętności i naprawdę też się dobrze bawić. Przepięknymi szlakami są także szlaki w na przykład Beskidzie Sądeckim. Tutaj powiedzmy takim <laughs> punktem wyjściowym ja powiedział, że jest na przykład Krynica. Warto także w Karkonosze na przykład z Karpacza przez Strzechę Akademicką na Śnieżkę. Tam jest jedna część szlaku powiedzmy zamknięta, ale można to z powodzeniem obejść, więc to tutaj też Was gorąco zachęcam. Można także na Szrenicę <laughs> niekoniecznie wjeżdżać, ale właśnie też wejść. Też jest przepiękny szlak. Szlaki także Kotliny Kłodzkiej są przepiękne. Tutaj szlaki na przykład w masywie Śnieżnika, do których Was gorąco zachęcam. Jak będzie też więcej śniegu, zachęcam Was oczywiście do uprawiania narciarstwa biegowego. Właśnie przepiękne trasy w rejonie tutaj masywu Śnieżnika, Czarna Góra, Żmijowiec, schronisko pod Śnieżnikiem są naprawdę idealne tereny właśnie do uprawiania tej formy aktywności. Oczywiście <laughs> tutaj mekka narciarstwa biegowego, czyli Jakuszyce, również zapraszają. Nie wiem jak trasy na Jamrozowej Polanie w Dusznikach Zdroju, ale tam też wiem, że są piękne trasy. Przepiękne trasy są na Kubalonce między Wisłą a Izdebną. W Zakopanem w tym roku też powstały przepiękne trasy, nie wiem jak z dostępnością tutaj. Dużo jest takich miejsc, gdzie no właśnie nadal możemy z tego śniegu gdzieś tam skorzystać. Co do skiturów, no to oczywiście tutaj klasyk, czyli Szczyrk. Tutaj bardzo Wam polecam wypożyczalnie skiturowe Beskidy, gdzie także można skorzystać ze szkoleń. Sam z takiego skorzystałem i jestem <laughs> bardzo, bardzo zadowolony. Oczywiście Pilsko dla tych, co lubią więcej, powiedzmy <laughs> tutaj trochę adrenaliny. Pilsko na skitury jest super opcją. No oczywiście dla wytrwałych i dla najbardziej doświadczonych powstają także Tatry. Jednak tutaj trzeba mieć no już powiedzmy dosyć spore obycie i doświadczenie w tej formie właśnie, w tej dosyć specyficznej formie narciarstwa. Oczywiście jest mnóstwo aktywności takich, o których ja nie wspominałem, na przykład jazda poza trasami na nartach, tak, jeżeli ktoś sobie wniesie te narty na górę, to na przykład można zjechać. Tutaj taką mekką freeride'ową w Polsce jest Pilsko oraz też właśnie Szczyrk.
Można także, nie wiem czy w polskich górach to jest dostępne, ale wiem, że w Alpach to dosyć popularna rozrywka to jest heliskiing, czyli że wjeżdżasz, helikopter ciebie wywozi, lub tutaj też słyszałem wersję, że na przykład ratrak, ale to wtedy już się nie może nazywać oczywiście heliskiingiem. No i wtedy sobie gdzieś tam powiedzmy też zjeżdżasz. Oczywiście wykonując każdą aktywność fizyczną właśnie w górach, wysoko w górach, pamiętajcie o odpowiednim ubiorze, ciepłym ubiorze, ale też takim ubiorze, żebyście się powiedzmy gdzieś tam nie spocili do takiego stanu, że to po prostu będzie jeszcze gdzieś tam gorsze, czyli powiedzmy tak, trzeba się ubrać akuratnie. Wychodząc z wysokiej góry nie można zapominać oczywiście o rakach, trzeba gdzieś tam zawsze to ubezpieczenie też mieć. Oczywiście obuwie, słuchajcie, no tutaj nie ma zmiłuj się, tak? Tutaj buty profesjonalne górskie już niestety muszą być. I tutaj w tym przypadku no <laughs> zmiłuj się nie ma. Kurtka także ciepła, najlepiej pod to polar, jakaś czapka, no oczywiście rękawiczki, tak? I tutaj no tak samo na przykład przy skiturach, tak? Jeżeli jest słońce, na przykład okulary są bardzo ważną tutaj elementem, bo słońce od śniegu się odbija i tutaj naprawdę można dostać dosyć no nieprzyjemnych <laughs> objawów z zapaleniem spojówek włącznie. Ja na pewno, no nie ma nic na pewno, ale mam nadzieję, że na początku lutego, czy ogólnie w lutym uda mi się powiedzmy w polskie góry wybrać i coś dla was nagrać. Niekoniecznie oczywiście musi to być o nartach, ale może będzie coś na przykład o turystyce pieszej w okresie zimowym, czy na przykład o skiturach, a może i o biegówkach, tak? Zobaczymy, to na razie tutaj, że tak powiem, kombinuję co, gdzie i jak można by było dograć, żeby też tutaj dla was trochę jeszcze zimowego materiału było. Oczywiście zapraszam was na moje vlogi, które w najbliższym czasie wyjdą. To będzie z mojego wyjazdu na początku grudnia do Wisły. To będzie vlog z Nowej Osady i vlog ze Skolnit. Tak, vlog ze Siglan już <laughs> był i tutaj widziałem dosyć sporą popularnością się cieszył, więc tutaj dziękuję, że też <laughs> obejrzeliście. Oczywiście tradycyjnie zachęcam was do zostawienia łapki w górę, subskrypcji, dzwoneczka, polajkowania strony Turystyka oczami Patryka na Facebooku. Więc tutaj no, mam nadzieję, że w najbliższym czasie nowe materiały się ukażą. Oczywiście będzie także vlog z Gliwic, w których byłem krótko przed Sylwestrem. Pod moimi stopami przepiękny dźwięk, No niestety <laughs> mamy plusową temperaturę, więc ten śnieg też nie jest powiedzmy jakiś najlepszy, ale piękny dźwięk tutaj <laughs> śniegu obijającego się o buty naprawdę napawa optymizmem. No tutaj na północy Polski śniegu nie było już <laughs> ładnych, może nie kilka <laughs> lat, ale z 2-3 lata na pewno nie było takich porządniejszych opadów, więc to na pewno bardzo tutaj wszystkich cieszy. Ja tutaj cały czas testuję moje nowe GoPro, więc te materiały też, te co będą teraz powiedzmy wychodziły z tego nowego nagrywania, będą też o wiele lepszej jakości. Z tym <laughs> mam nadzieję, że to też dostrzeżecie i gdzieś tam też docenicie. No szkoda wam powiem, tak tutaj puentując, że no, tak jak widzicie tutaj, no śniegu to nie brakuje na pewno. Szkoda tylko, że nie możemy tego <laughs> należycie wykorzystać tak jak to robiliśmy zwykle. Szkoda, że nam się to po prostu odebrało. Tutaj no wiadomo, tak jak pewnie wiecie z mediów, z obrazków, że ludzie starają się to obchodzić, jednak no nie wszystko się oczywiście da. Widziałem także takich <laughs> zapaleńców, co ze Zbójnickiej Kopy na sankach zjeżdżali. Jak widać oczywiście się da. Co jeszcze tutaj wam mogę powiedzieć? No tutaj w samej Bydgoszczy tak na oko jest 5, może 7, może miejscami 10 cm śniegu, więc myślę, że też gdzieś tam będę się starał to wykorzystać, żeby właśnie <laughs> dla was najwięcej takich mniej lub bardziej spontanicznych vlogów gdzieś zrealizować. Oczywiście tam obserwujcie, tak, bo także na co dzień są, teraz będą coraz częściej też wrzucane jeszcze posty narciarskie z końca grudnia. Jak jeszcze <laughs> oczywiście można było jeździć. Słuchajcie, no szkoda, no jeszcze raz puentując, szkoda tutaj z tego pięknego, zaśnieżonego lasu. Bardzo mi przykro, że muszę wam to tutaj przekazywać. Słuchajcie, no żegnajcie. Do zobaczenia w następnych materiałach. Tak jak mówiłem, śledźcie moją stronę, śledźcie YouTube'a. I naprawdę mam nadzieję, że niedługo spotkamy się już w lepszych okolicznościach. Cześć!